Kolejne spotkanie w Miejskiej Bibliotece Publicznej z czytelnikami zaskoczyło nie tylko organizatorów, ale i zaproszonych gości. Tym razem do biblioteki przyjechała Maria Czubaszek i jak sama o sobie mówi, woli być zimną suką niż matką Polką. Zwolenniczka aborcji, o której głośno na internetowych forach. Niedawno w programie Uwaga dziennikarka wyznała, że dwa razy w życiu niefortunnie zaszła w ciążę i za każdym razem zdecydowała się na aborcję. Były to czasy PRL-u. Teraz, korzystając z pozycji autorytetu, jaki ma w TVN, ośmiela młode dziewczyny, mówiąc, że to nic strasznego. Wręcz przeciwnie, ona sama poczuła wielką ulgę i radość. Mówiąc, Boże, jak to cudownie, że ja to zrobiłam, szydzi sobie z wiary, dekalogu i naszych uczuć religijnych. Kto taki pseudoautorytet zaprosił do Mińska? Czy Mińsk cierpi już na brak autorytetów? Te pytania pozostawmy bez odpowiedzi na łamach naszej telewizji. Spotkanie poprowadził redaktor naczelny gazety Strefa Mińsk, Dariusz Mul. Klub Samir. Zapewniamy stałą opiekę instruktora, pomoc w dobraniu odpowiednich ćwiczeń. Prowadzimy w miłej atmosferze indywidualne zajęcia dla osób z dużą nadwagą. Zapraszamy panie i panów na bezpieczny i przyjemny trening. Telefon 602 364 212. Ulica Warszawska, vis-a-vis Elektrowni. Okres bożonarodzeniowy pomału się kończy. Czas ten dosłownym rzutem na taśmę wykorzystał Ignacy Wieczorek, przewodniczący Społecznego Komitetu Pamięci prezydenta Ryszarda Kaczorowskiego. 1 lutego bieżącego roku zaprosił on do siedziby Muzeum Ziemi Mińskiej swoich przyjaciół, kolegów oraz przedstawicieli władz samorządowych. W roli gospodarza obiektu wystąpił dyrektor Muzeum Ziemi Mińskiej Leszek Celej, przybyła również siedmioosobowa załoga Bractwa Kurkowego z Warszawy. Wszyscy razem zaśpiewali kilka kolęd i pastorałek. Z okazji imienin organizatora wszyscy odśpiewali solenizantowi 100 lat. Z tej okazji znalazła się i lampka szampana. Spotkanie przebiegło w miłej, serdecznej atmosferze.
Wiwat, niech żyje! Dziękuję bardzo.